Cześć wszystkim, z tej strony Dealer, witajcie w trzecim już odcinku Rozbitków. To jest moja seria Smava, jeżeli jeszcze nie wiecie. I poprzedni odcinek macie na kanale Smava, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście odcinka numer dwa, to zalecam obejrzenie go przed odcinkiem numer trzy. Wystarczy, że klikniesz to okienko, które masz na ekranie i przeniesiesz się na poprzedni odcinek. E, Okej, jeszcze jest jedna sprawa, że byłbym wam naprawdę, naprawdę mega wdzięczny, gdybyśmy, gdybyście to wy dobili pięć tysięcy kciuków w górę. Ja za was trzymam kciuki i liczę, że dacie radę, dacie radę, bo jest was naprawdę mnóstwo i jak chcecie, to potraficie naprawdę dać czadu i porządnie zmotywować do pracy. Cześć wszystkim, z tej strony Dealer, witam was w trzecim odcinku Rozbitków, czyli mojej i Smava serii wspólnej, fajnej, najlepszej.
Hej, hej wszystkim.
Um, I tak, powiem na wstępie, że nagrywamy to od razu po tamtych dwóch odcinkach, więc nadal nie mamy nazwy na wyspę, ale naprawdę nam się miło nagrywa i mam nadzieję, że wy też się fajnie bawicie.
I możecie tutaj też pisać tą nazwę na wyspę.
Tak, więc...
To wszystko skumulujemy i będziemy patrzeć.
Dokładnie, więc jeżeli nie mieliście pomysłu wcześniej, a teraz macie, to nic straconego, możecie napisać. Um, Okej, więc słuchajcie, też byłoby miło, gdybyście giwnęli tą łapkę w górę, e, ponieważ to też fajnie znaczy.
Mhm.
Um, I tak, smav, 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 smav.
No to jakby obietnica w ostatnim odcinku, że idziemy do jaskini, no to idziemy do jaskini.
W dzisiejszym odcinku, no. Dokładnie. I w następnym odcinek jest Smava, pamiętajcie o tym, pamiętajcie o tym i więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, w co mi trudno uwierzyć, to możecie go subnąć.
O tak, ko- kolejny odcinek u mnie będzie.
E, musicie go subnąć. I tak, czekaj Smav, najpierw zrobimy, <laughs> e, najpierw sobie zróbmy jakieś narzędzia, wiesz, jeszcze zanim pójdziemy do tej jaskini, ponieważ, czekaj, robię już miecze nam, wiesz, żebyśmy przy...
Zapraszam. Co? Okej, bo ja nic nie mam. Ja mam tylko dzida tą drewnianą.
No ja też mam tylko tę dzidę na razie. E, trzymaj, chodź, smav.
Chodź, a dobra, gdzie? Tu.
Dzida i jeszcze musimy zrobić sobie...
Dzida, to jest miecz.
Znaczy miecz, Boże, sorry, miecz. A, mam śmietli w mózgu. E, jeszcze zróbmy sobie stare kilofy, wiesz? Żeby jak coś tam znajdziemy.
Czemu kopiesz kilofem drewno? Nie wiem. <laughs> Dobra, nie, nieważne.
Nie wiem, nie wiem, to trudniejsze ode mnie, silniejsze.
To, to mój piękny mur jest z poprzedniego odcinka. No ja też właśnie, nie?
Torcze, torcze, kokonaty, jakieś żarełko. A, przepalimy żarełko może, co na to?
A masz fungla?
Mm, mam to. No czego to niby jest niby, jak nie przepalanie?
Ale nie wiem. Mi te truskawki wystarczą, co mam. I do innych będę.
Cześć, za kobla wezmę też jakiś płynek, gdybyśmy musieli coś zakoblować. Kole... Na pewno musimy wziąć sobie spiry stary, one są fajne. Um, no i reszta może tu być sobie.
Mhm, mam.
A, żarełko.
Ja bym chciał mieć łuk.
Łuk, ej, właśnie łuki.
Tak.
Ale to musimy najpierw znaleźć jakieś pająki i tak dalej, nie?
Tak.
A póki co noce to my, wiesz, prześpimy wszystko.
Jest kusza nawet.
Au, spoczko. To na razie, stary... Eee, bu, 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 bu.
Mhm.
O, są nasiona pomidora, możemy zrobić sobie farmę potem, wiesz?
No tak, tak. I sałaty i w ogóle czekaj.
Fajnie.
Ja tu mam pełno zamiast.
Dobra, to będziemy też robić jakieś takie fajne, fajny ogródeczek zrobimy, myślę. A póki co, stary, idziemy do jaskini koniecznie.
Mhm. Dobra.
To jest obowiązkowe. E, masz żarcie, czy nie?
Mam żarcie.
Dasz trochę jeszcze? Tak na zapas.
Trzymaj dwadzieścia siedem tych.
O, dużo. Dobra, to okej.
No bo ja...
To wiesz, gdzie jest między ta jaskinia, czy nie? Bo ja zgubiłem się.
Tak, tam jest chyba.
Dobra, to idziemy.
Ja się orientuję na tej wyspie spokojnie.
To jest smav, to jest... Prawie, prawie to jest...
Ja to poznałem całe.
Tak, on jest... Bear Grylls, wszystko.
Tylko muszę ci powiedzieć, że tam słyszałem jakieś dziwne, dziwne te, dziwne dźwięki dochodzące z tej świątyni, jak podszedłem tam ostatnio.
Motorzysta. Może to Lindsay Lohan.
Co?
Może to Lindsay Lohan. A może...
Jaki Z Lohan?
A może Mel Gibson. Dobra.
Może Nicolas Cage?
<laughs> A właśnie, wgraliśmy też Dynamic Lights, ponieważ tego nie było. Pomyśleliśmy, że się przyda.
<laughs> Ni- Nicolas Cave. <laughs> Cześć.
Wow! Walnąłem się w twarz! Nicolas Cave. <laughs> Ej, jest, wę Ej, jest węgiel, super. Dobra, zbieram. Ej, są mopki czy nie właściwie?
A no. A mopki? No są. Widziałem wcześniej na, na tym, na plaży.
A no, bo były, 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 były.
Tylko że my chodzimy spać i one nie mają się kiedy zrespić.
No. <laughs> Dobra, póki co ich tu nie ma na szczęście. To zbieramy wszystko stare póki co, nie? Zwłaszcza węgiel.
To zostaw to pochodnie, żebyśmy trafili później wrócić.
Mhm. A, no racja, racja. Ej, to wiesz co?
I ustawiaj po, po prawej stronie tylko.
Oznaczę sobie waypointa, waypointa zrób sobie, stary, wiesz?
Żelazo!
Czekaj, waypointa zrób sobie przy wyjściu.
Palić waypointa.
Ja robię waypointa, będziemy bezpieczni.
Ja się znajdę po tej, po pochodniach. Ustawiaj pochodnie tylko po prawej stronie. Jak będziemy wracać, to będą po lewej stronie.
Pamiętaj, że mamy...
I, i tak się znajdziemy.
<clears throat> Smav, pamiętaj, że mamy mało pochodni i byłoby fajnie, gdybyśmy też mieli na zapas. Tak.
Ale już mam dużo węgla, więc...
A, w sumie, ale nie masz drewna pewnie.
Mam sześć kawałków.
A, dobra, zaskoczyłeś mnie. Zaskoczyłeś mnie swoją przedsiębiorczością, Smav.
Tu, tu widzę, jest jakieś to rozgałęzienie już.
Iście przedsiębiorczy. Serio?
No patrz.
Hmm.
Tam jest węgiel, węgiel.
Spoko.
A tam jest... Ee...
Węgiel, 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 węgiel. Chcę węgiel.
No ja też. <laughs> Dobra, mam tutaj węgiel.
Przyda się.
A żelaza tylko jeden kawałek wykopałem. Hmm.
Ja na razie w ogóle, więc wiesz. Mogło być zawsze gorzej. Smav, co sądzisz o aferze podsłuchowej?
A to jeszcze jest?
No, to jest chyba, znowu taśmy jakieś kolejne, wiesz?
No, bardzo dobrze. I moim zdaniem nie powinni karać tych, co nagrali to.
No to wiadomo raczej. Chamstwo. A, a widzisz, poruszamy jakiś temat, widzisz, na odcinku.
No.
Progres.
Mm.
Ej, powiem ci szczerze, stary, że strasznie fajnie wyglądają, wygląda ten tekstur pack Redcraft. Nie wiem, czego masz nadal.
E, tak, mam go, mam go.
Masz go, czy nie? Strasznie fajnie wygląda, naprawdę.
No on jest taki, taki detaliczny jakby to.
Mhm, dokładnie, to mi się podoba. Takie, wszystko jest takie wyszczególnione. W ogóle czemu się rozwo- tak bardzo oddzieliliśmy?
Co? Zgubiliśmy się? Aha, nie wiem.
W sensie, wiesz, mogliśmy raczej razem iść, nie?
Ja dotarłem do końca jednej, jednej odgałęzienia. Jednej, jednej.
Ja nie, ja jeszcze nie.
Okej. A w ogóle masz jakiś żart na dzisiaj?
Ja zbieram wszystko. Żart na dzisiaj. Wiesz co, to, to, to nie jest problem. Żart. <clears throat>
A nie przerwę ci nagrywania, jak tam szukasz?
Nie. Najlepsze żarty. O, idealnie. Bo czemu chcesz żart?
Nie wiem.
Mamo, siku mi się chce. Nie, czekamy na samolot. Mamo, siku, czekamy na samolot. Mamo, leci. Gdzie? Z prawej nogawki. Aha.
<laughs> To, to może ja opowiem.
No, to ty daj.
Skąd wraca starożytny wojownik na kacu?
Hm?
Skąd wraca sk- starożytny?
No, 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 no skąd, no?
Nie wiesz, nie wiesz?
Nie, nie wiem.
Z Sparty.
Ha! A!
Z party, a z Sparty, Sparta, cześć.
Jezu, prawie znowu się nie walnąłem w twarz, jak przed chwilą.
<laughs>
Ej, ja tak się walnąłem serio, może. Tak, taki, tak zabolało.
Miało być.
Nie ma boleć, przepraszam. Chciałeś mnie ukarać.
Jesteśmy już na końcu, nie? Chyba.
No to jest koniec, cała jaskinia.
Nie ma żelaza.
Myślałem, że... Bałem się, że stary będzie coś tu, wiesz. Znaczy, miałem nadzieję w sumie nawet.
Okej, to na następnym odcinku idziemy do tej, tej u mnie. Dobra?
Do tego świątyni chcesz iść?
Do tej świątyni, tak. Nie wiem.
O, świątyni, ale wiesz co, stary, myślę, że w następnym odcinku możemy ogarnąć sobie takie też farmy.
A to nie, to, to jeszcze w następnym.
Farmy na wszystko, wiesz? Jeszcze w następnym możemy.
To u ciebie pójdziemy w tym.
Mhm, można u mnie. A u ciebie, stary, w następnym odcinku Smava, pamiętajcie o tym, żeby go subnąć.
Mhm.
Um,
Może też napisać, co mamy zrobić w następnym odcinku.
mhm, możecie napisać.
Bo już nie, nie będziemy nagrywać z kolei <laughs> teraz. Będziemy...
Możecie, no już teraz nie będziemy. Teraz już e, idziemy to sobie montować spokojnie. Ja, ja tam jadę jeszcze do rodziny. Smav też gdzieś jedzie, więc pomyśleliśmy, że nagramy na zapas, dlatego też w sumie um, tą nazwę, tak nie wiemy, jak się nazywa ta wyspa nadal.
Czekaj, mam borówki.
Więc, no. Okej.
A nie ma tu nigdzie żelaza, zauważyłeś, że nigdzie...
No, nie ma żelaza, jest tylko węgiel. Ale wiesz, stary, węgiel też nam przyda, nie gadaj.
Musimy zrobić jakąś swoją jaskinię własną.
Tylko...
No tak, przyda się. Mam trzydzieści siedem węgla.
W sensie chcesz zrobić kopalnię? Nie, zrobić jaskinię własną.
Tak, tak, tak. Nicolasa Cave'a.
Nicolasa Cave'a. Boże, nie, nie, serio.
<laughs>
Nicolas Cave. Ej, to jest cała jaskinia, więc? Zupełnie cała?
Ja już wychodzę, ja już jestem przy wyjściu.
Dobra, jeszcze tu jest trochę węgla jak coś, no nie, więc będziemy mogli sobie ogarnąć.
Dobra, może się zrespi, dobra.
Pamiętaj. Jak damy przez zabaraknie czy coś, to możemy sobie wziąć.
Mhm.
Ja sobie zeżrę trochę.
Ej, bo się noc robi.
Noc się robi akurat? To przez cały dzień sobie chodziliśmy, świetnie.
No.
O, głupi jesteśmy trochę. Czekaj, ile minut trwa nagranie? Nagranko trwa...
Mogliśmy tu w nocy iść.
Mhm, osiem minut, to jeszcze możemy chwilę pograć sobie. Um, to wiesz co, Smav? Co na to, żeby przeżyć pierwszą noc? Pierwszą wspólną noc. Hmm?
Słuchaj, ja, ja potrzebuję wody, bo ja chcę zrobić tą farmę. To nazbieram sobie wody i będę już miał.
A, to się przygotuję pod kolejny odcinek.
Potrzebuję żelaza. Nigdzie nie ma żelaza.
Ej, co na to, żeby Smav zrobić live'a i na live zrobić farmę? Bo w sumie, wiesz, takie długie zajęcie, to zajmie może nawet z pół godzinki, tak spokojnie.
O, to, to, to jest też dobry pomysł. To kiedy live robimy?
No nie wiem, to śledźcie Facebooki.
Śledźcie, śledźcie Facebooka.
Mojego Facebooka.
I, i YouTube'a, bo na YouTubie też pewnie będzie.
No to będą zapowiedzi, więc śledźcie mojego Facebooka, macie w opisie, Smava też dam w opisie, więc macie. Podziękuj, Smav.
I będziemy streamować tworzenie farmy.
No, no, tak będziemy streamować.
Wysiadłeś już coś z jaskini?
Znaczy, no wysiadam, ja właśnie idę teraz do, nie statek, tylko czekaj, gdzie jest ten waypoint? E, łóżko, dobra, idę na waypointa łóżko.
Boże, jak się ciemno zrobiło.
No właśnie, wiem, dlatego chodźmy.
Jest, tak momentalnie, jak w tym, jak w The Forest.
W ogóle jest wyłączona ta? Jest wyłączona pogoda, czy nie? Bo nie pada.
Nie, no pada nieraz.
No, bo właśnie nie, ani raz nie spotkało chyba.
Pamiętam jak...
Wiesz co, stary, musimy zniszczyć to, bo mi się... Ej, what the...
<laughs>
Nie robi się tak, wiesz? Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi, no.
Ale to siekierą chyba będzie łatwiej schodzić, czy nie?
No, pewnie tak, ale nie mam siekiery.
Poczekaj, co ja zrobię.
No biednie trochę.
<laughs> Nie stać nas.
Biednie. No nie stać.
Ej, ja mam trzy żelaza, czyli akurat mam...
Pamiętajcie, że każdy like to dla nas jest grosz. Taki na siekierę grosz.
<laughs>
Ile kosztuje siekiera? No, parę stówek. Taka fajna.
No.
Taka wykokszona.
Więc pamiętajcie o kciukach w górę, bo kciuki w górę są fajne.
Więc... No. I komentarze z nazwą was wyspy, nie? E, I pomysłami, co możemy zrobić w kolejnym odcinku. Prawda? Ej, smav, a jak to robisz?
E, co? Aha, tak.
To robisz z tego, tego...
To z, z samych bambusów, z tego głównie. Z tego, z tego, z tego.
Aha, to od razu nie przerabiasz tego już na jakieś planksy?
Nie. Właśnie gubię te planksy, bo zrobiłem i nie mogę <laughs> ich prawie nic zbudować już.
Nic zrobić z tym. Czy ogarnę sam, co można zrobić z tego? Bambu. B, A, M, B, O. O! Wiecie, co teraz zrobimy? Teraz, myślę?
Co?
Co powiesz na blowguny?
Yy, blowgun.
Blowgun. Um, blowgunki kosztują... Aha, robi się z sugarcane'ów. Masz sugarcane'y? Masz chyba.
Tak. To akurat będzie na dwa.
Dobra, to wiesz, zrób stare dwa blowguny, a ja tak to oświetlę jeszcze wszystko. Żeby tam, wiesz, nic nie spanowało.
Mam.
W ogóle piękna noc ma.
A te, jak się nazywają te, te strzałki?
Mm. Nie strzelasz już?
<laughs> Nie ma strzałek.
Aha, wiesz co to jest chyba dart? Coś takiego może?
Tak, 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 coś takiego.
Tak, dart, dobra, dart, to są darty. E, aha, robi się je stare, musimy mieć na przykład kaktus, jeżeli chcemy, żeby zatruwała.
Potion, Hunger. No to, to nie wiem, czy to będzie kaktus. Może w świątyni.
E, może będzie, coś zobaczymy. E, potion dot.
Zasuszony.
Aha, to wszystkie są takie. Paraliż, ej lol. Jakieś stare dziwne rzeczy.
Ale przynajmniej fajne dźwięki wydaje.
No? Masz, dasz mi jednego? A, dałeś, dzięki, dzięki, dzięki.
No daj.
Okej, to możemy udawać, że strzelamy jak coś, być groźni pozornie.
Będą uciekać od nas.
Dobra, w ogóle musimy, stary, całą ekspedycję zrobić, całą ekspedycję na całą wyspę, więc myślę, że naprawdę to będzie fajny live, można robić z tego, serio.
Mhm.
A, a jeżeli ktoś wie, to byłbym wdzięczny, gdyby napisał, jak możemy piec mięso na tym, bo da się na pewno jakoś z rożna zrobić mięso.
Ej, zróbmy w ogóle to jakiś kurort. Ogarnijmy jakiegoś G P S-a.
Kurort.
Nie no, G P S-a nie ogarniemy, ale jakiś kompas, żeby się odnaleźć w ogóle, gdzie my jesteśmy.
Chcesz zrobić technologię, chcesz, chcesz elektrownię najpierw musimy zrobić, stary.
I weźmy...
Jakieś techniczne mody.
Nie no, nie zaprosimy tutaj nikogo, bo nie ma jak.
No, a jeżeli chcecie, żebyśmy zaprosili, to napiszcie kogo, okej?
O, no, to wtedy się postaramy jakoś, popłyniemy w morze i...
Dobra, w sumie byłoby fajnie, gdyby kogoś zaprosić na wyspę, bo tak sami mieszkamy. Napiszemy, właśnie, wyślemy, wiesz co zrobimy, stary?
Hmm?
Wyślemy taką, taki list w butelce, wiesz, i to wypuścimy.
O, ale nie wiadomo, czy dopłynie tylko. Chociaż...
No, to zobaczymy.
Bardzo możliwe, bardzo możliwe.
Okej, <laughs> okay, to więc napiszcie, do kogo mamy wysłać list w butelce, dobra? <laughs> To okej. Okej, więc słuchajcie, to by był w sumie cały odcinek, nie? Więc w następnym odcineczku u Smava, nie wiadomo co zrobimy, możecie pisać. E, na pewno na live'ie ogarniemy, ogarniemy kiedyś e, farmę, myślę, u Smava, więc też macie Twitcha Smava w opisie, mojego też macie, ale na razie live'ów nie spodziewajcie się, ponieważ mam wolny internet niestety.
To, no właśnie, nie wiemy co. Ja, ja mam internet osiemdziesiąt mega, czajcie?
O, o, ale fajnie, smav, ale fajnie, ale masz szybki internet, ale ci, nie, serio ci zazdroszczę.
Wysyłania. osiemdziesiąt mega wysyłania. A, no to jest super.
Więc słuchajcie, jeszcze raz wielkie dzięki za obejrzenie, pamiętajcie kciuku w górę, pamiętajcie o gierce w opisie, która jest bardzo fajna, nie zabijaj mnie smav, ponieważ kończę odcinek i trzymajcie się, cześć, pa pa.
Pa, pa!
Pa pa.